Cześć, ja jestem ShiroX, witam was w odcinku z cheatowania na Craftplayu, dlatego, bo dostałem bana za jakiś mending na killofie. Kilof miałem z gościa, którego zabiłem, więc administracja tutaj naprawdę yy, I Q powyżej, kurde, dziesięciolatka. No i co? Jeszcze mogę wam powiedzieć, tak poza tym to nie ma nigdzie żadnej informacji na Discordzie ani w regulaminie, że mendingi są zakazane. No i, no i co, lecimy widzowie, tutaj macie odcinek z najgorszego cheatowania na Craftplayu. To możecie zobaczyć, pośmiać się. Trzymajcie się, Rakowski jeszcze był w odcinku. Zostawcie tutaj pięćdziesiąt lajków, to kupię bana i będę grał z powrotem normalnie. Yo! Siema, jeszcze takie szybkie info co do tego shulkera, co było losowanie, jak jeszcze bana nie miałem. Jak będę miał unbana, to rozlosuję y, to, więc bądźcie na Discordzie, bo tam będzie info, kto wygrał. Yo. Na Discord jest w opisie. Dobra, napisałem, czy mogę do kogoś tepać, bo szukam kolegów. Jakiś gość T trzy T T napisał, że ja. To się tepam do gościa. Ciekawe, czy mnie zaakceptuje. Ja nie wiem. Taki laura na tym wurście jest tak do dupy, że to się nie da grać na tym. Co chwilę bana dostaje. Dobra, ten Kastie to on chyba nie umie T P akceptować. To ja go tepnę. C trzy T podłoga. Zobaczymy, czy gość będzie... Albo wiem, co zrobimy. O kurde, co tu się stało? Panie! Wychodzimy stąd. Ziom! Pomóżcie mi! Jak stąd wyjść? Ale Lipton, panowie! O kurde, jak się stąd wychodzi? Pomoże mi ktoś? Nie no, cheatera śnieg przerósł. I on zginął jeszcze w tym śniegu, <laughs> Boże święty.
Jest. Zaloguj, taki skill czerwony, no.
Ej, bo żem zapomniał, pod czym mam. Dobra, sprawdźmy, czy killaura działa. Coś nie coś działa.
Jasne.
Wezmę sobie te itemy jeszcze. O, drewno? O to chłopie.
Dobra.
Dawaj, tam są itemy i tam goście się... O, ale chłopie, kill pierwszy będzie.
Ja idę za tobą, co nie?
Dobra, ja mam killaurę na ciebie ustawioną, że jesteśmy klient. Dawaj na shifcie.
A widzę go, no.
No ale się kopiemy.
A masz też szybsze kopanie, czy jakie masz kilów?
Mm, nie włączałem. Jaki kill mam?
Bo ten netheritowy.
Dwóch typa!
Nie wiem, czy ich pokładam. A jest oni netheritowi, czy nie?
Nie wiem, nie widzę.
A, no właśnie.
Widzę tylko, wiesz, takie linie do nich.
<clears throat> To czekaj, zrób dziurę nad nimi i tyle.
Ja się tam wbijam, ja mam chłopie totem, wszystkie itemy mam, bo dostałem od widza.
Chyba że przez ścianę. Dawaj.
Podmian.
No i koks biedny. Tepaj się. Chłopie, kolejny.
Nie mogę, bo mam autologauta.
Kopię się na dziada.
Nie.
Dobra, to ty się przeloguj. Ja go może zabiję. Dwóch typa. Jeden robi kreta drugiemu.
Ej. Wiesz co jest dobre?
Gość jest na odrąbce.
Mm, jak ty masz nick? A.
Xinio. Dobra, mam go.
Ty... Może ty chłop jest naprawdę najlepszy, wiesz, pod takim względem?
Dwóch typa mam. Leży jeden. Leży drugi.
Ale się...
Dwóch pokonałem na killaurze.
Brak, widzę. Ej.
Chłopie, zaraz tu jestem, jestem. Jeden zleciał tam do ciebie.
Czekaj, jeszcze tam idę. Aha.
Zleciał kolejny.
No, o, widzę, no.
Aha, bana dostałem.
A jakie masz konto?
Jakąś Karolinkę, chłopie.
Nazwa konta. Ale jakie masz konto?
A, ma itemy, Karolinka.
Jak się nazywa?
Czekaj, uciekam.
Ale... Kurde, nick twój jaki jest.
Czekaj, no jak mam cię tepnąć, jak mnie bije.
No.
A ja bez itemów jestem, chyba ginę. Dwóch typa. Może nie pójdzie na mnie, tylko na niego. Skoczyła tu! Karolinka, zostaw mnie. Karolinka jest na odjebce, chłopie.
Jak mówisz?
O, goni mnie Karolinka. Ale żem poszedł w kozi róg.
To co myślę, tutaj kto nie byłby na odjebce.
Dobra, uciekam do góry. Goni mnie. Chyba mnie zgubiłem. Czterech typa tutaj jeszcze obok mnie jest. Co jest z tym cepekiem? Czemu jak miałem topa i byłem na swoim koncie, tyle ludzi nie było? Chłopie, chyba uciekłem. Tepaj się.
Jaki masz nazwę? E, nick?
Yy... Mm, J Cepek.
Tak? <clears throat> Jest.
No, ale uważaj, bo tu chłopie trzech typa jest.
Na shifcie Cox sześć R P.
Dobra, mam gościa. Lecę z nim. Leży. Dałem cię do znajomych. Uciekaj, chłopie, bo tam jest Karolinka. Kopię się, chłopie, na jakiegoś Marcelka. Może przez ścianę mi się go uda zabić. Marcelek. Dobra, Marcelek chyba nie ma itemu. Będzie bity przez ścianę. Nie ma... O, bana dostałem. Ty.
Bana?
Przez ścianę się nie opłaca bić.
Tak.
<laughs> Tepnąłem gościa. Tepnąłem go. Gdzieś Maćka. Maciek bez itemów? Maciek co zrobił?
pięćset.
Kop się za mną. Bez itemów są. Leży. Dobra, tepa do mnie jakiś gość. Zobaczymy. O kurde. Dobra, walimy gościa. O! No to żeśmy sobie powalili. Dobra, tepa się do mnie jakiś gość. Zobaczmy, czy on będzie miał itemy. O kurde. No to mamy tak zwaną lipę. Chłopcy na flyu lata. Dobry zawodnik. Nie ma co. Ja muszę napisać do niego o cheaty. Dobra. Kaman orka. To bana ostanie. O, ban dostał. Ale S. Siema, patrzcie widzowie, biegam sobie po mapie, zobaczyłem dużo skrzynek, wziąłem sobie freecama, lecę na dół <laughs> i to coś takiego. <laughs> Się wydaje, że tutaj był Rakowski. Ewidentnie.